Czy pracując jako kierowca autobusu na regularnej linii można dorabiać sobie, jeżdżąc ciężarówką?
Jak najbardziej. Nic nie stoi na przeszkodzie, ale musimy pilnować czasu pracy kierowcy. To, że kierowca jeździ na liniach regularnych, nawet na regularnych, których trasa nie przekracza 50 km i jeździ na wyłączeniu spod przepisów, to ma harmonogram pracy. I ten harmonogram w zderzeniu z zapisami czasu pracy w tej drugiej firmie, gdzie będzie już jeździł na ciężarówce, nie może powodować przekroczenia norm czasu pracy kierowcy. I jeszcze jedna ważna rzecz. Nie można robić z tego tajemnicy. Jeżeli pracuję w firmie MZK, jakieś tam miejskie zakłady komunikacyjne, i to jest mój pracodawca, ja tu u niego spędzam najwięcej czasu, a od czasu do czasu idę gdzieś tam sobie na ciężarówkę, w sobotę trochę gdzieś tam podjadę może i tak dalej. Muszę powiadomić mojego prawowitego pracodawcę, tego, którego spędzam większy okres czasu, że również pracuję tam. I on powinien w tym momencie brać pod uwagę te moje zapisy czasu pracy kierowcy. Więc tak by to wyglądało. Przy tych liniach regularnych może pojawić się problem. Może. Bo jak wspomniałem, nie będą to czyste zapisy czasu pracy kierowcy, tylko wyłączenie w postaci harmonogramu. No i teraz osoba, która będzie rozliczała czas pracy tego kierowcy, naprawdę będzie musiała użyć ekwilibrystyki trochę. A jak tych kierowców byłoby kilkunastu, to myślę, że trzeba by dodatkowy etat spowodować w tej firmie, żeby tego wszystkiego dopilnować.